Cześć, dziś wam pokażę najlepszy kanał na świecie. Czekaj. Wam go pokażę. I to jest ten najlepszy kanał na świecie. Nawet nagrałem jakieś trzy filmy, gdzie w tle jego filmy leciały. A jakich filmów tam użyłem? Do moich filmów? Tego. To ten film, tego filmu użyłem w mojej reakcji, gdy jestem szczęśliwy. I to było z takim trochę basteścikiem mojego C P Audio C P tysiąc pięćset. Drugi film, którego użyłem, to wam ten film pokażę. Tego też użyłem do ukrytego polskiego. Ale to dlatego, że bardzo go lubię akurat. Bardzo go lubię. Jeszcze ten film do części drugiej ukrytego polskiego. I to było... To był ten film. Teraz wam pokażę te filmy, gdzie ich użyłem. Tutaj
Bate forte o tambor.
użyłem... Tutaj użyłem ten film.
Bate,
Czekaj.
bate.
Uff. Nie wyłączyli mi komentarzy. Tutaj
So set the world on fire.
Sunshine, she's here.
Ej, to dla... Ale tego, że bardzo go lubię. I to jest mój ulubiony kanał. I jeszcze tu użyłem. Ale dobra, nieważne. Dobra, to jest ten kanał cały. Bardzo fajny. Nawet go poleciłem takiemu Antkowi. Serio, poleciłem go takiemu Antkowi. Pokazałem jego filmik i powiedziałem, żeby dodał miły komentarz i zasubskrybował ten kanał. Ma naprawdę fajne filmy. I lubię jego filmy. Serio, lubię go. Jest naprawdę fajny. Lubię jego filmy. To zasługuje na lajka zdecydowanie. To też. W sumie to naprawdę fajny kanał. Zrobiłem dla niego kilka bass testów nawet. I było to bass test mojej manty, bass test J B L-a
Windows ten will be ending on four.
i tego jeszcze. Dwa bass testy tego.
Hey guys, it's Anthony.
I to miało największy basik. Lubię jego filmy, jest fajny. Jak do niego nie zasubskrybujecie, to się zdenerwuję. Jak do niego nie zasubskrybujecie, to się zdenerwuję. A więc subskrybujcie do niego i do mnie. Bo lecę do pięćdziesięciu subskrybentów.
A to już są te starsze filmiki. Te fi- o, te stare filmy powstały jeś... Powstały, gdy go nie znałem wtedy. Poznałem go w marcu, ten kanał. Później powiedziałem, a fajny kanał, zasubskrybuję do niego. No i zasubskrybowałem. Dobra, pa.